Cześć wszystkim, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Witam Was po długiej przerwie. Cieszę się, że nadal jesteście ze mną. Mam nadzieję, że wszystkie filmiki są dla Was pomocne i przydatne. Dzisiaj będzie filmik rysunkowy. Będę rysowała kredkami Koh-i-noor Progresso na szarym papierze. Zanim jednak przejdziemy do dalszej części odcinka, pamiętajcie o subskrypcji kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które dodaję. Kredki Progresso od czeskiego producenta Koh-i-noor można kupić pojedynczo lub w zestawie. Na potrzeby filmiku przygotowałam zestaw składający się z dwudziestu czterech kolorów. W tekturowym pudełku znajdują się dwie wysuwane szufladki, w których znajdziemy piękne, bezdrzewne kredki. W sklepach możecie spotkać się z innymi zestawami, na przykład sześciu lub dwunastu kolorów. Cena kredek Progresso jest zróżnicowana i przed zakupem warto zrobić taki mały research, na przykład w sklepach internetowych, aby nie przepłacać. W zależności od sklepu plastycznego koszt zestawu dwudziestu czterech kolorów waha się pomiędzy pięćdziesiąt a sześćdziesiąt złotych, zaś koszt jednej kredki wynosi około dwa siedemdziesiąt. Każda kredka jest pokryta bezbarwnym lakierem i są dosyć ciężkie. Nie ma tu drewnianej oprawy, ale za to mm, mamy więcej grafitu. Na kredce znajduje się nazwa serii kredki, producenta, numeracja oraz nazwa koloru. Na opakowaniu brakuje jedynie informacji dotyczącej zawartości pudełka, a więc informacji na temat konkretnych kolorów kredek, które znajdują się w środku. Oprócz kredek przygotowałam blok Paint on Mix Media w odcieniach szarości o strukturze lekko ziarnistej. Jest on przeznaczony do rysowania oraz malowania. Gramatura bloku wynosi dwieście pięćdziesiąt gramów na metr kwadratowy i na takiej powierzchni śmiało można tworzyć pracę w różnych technikach, ołówkiem, kredkami, pastelami, farbami. Dodatkowo będzie mi potrzebna gumka do wymazywania błędów oraz białe żelopisy do zaznaczania szczegółów i odblasków. Czy warto kupić kredki Progresso? Pewnie się nad tym zastanawiacie. Po to też nagrywam ten filmik i jeśli chodzi o kredki Progresso, to pracuję już nimi ponad rok. Oczywiście na rynku pojawiły się znacznie wcześniej. Słyszałam o nich dobre opinie, są dość zresztą popularne wśród młodych twórców. Często pojawiają się o nich, pojawia się o nich recenzja na platformie YouTube. Próbowałam też podjąć różne tematy takimi kredkami, od portretów do nawet pejzaży. I z moich obserwacji wynika, że z takim zestawem kredek, które ja posiadam, no niestety niektórych tematów rysunku nie warto podejmować. I mam tutaj na myśli rysunki portretowe.
Brakowało mi w zestawie odcieni skóry. Ciężko było uzyskać taki naturalny, delikatny kolor skóry. Ciemna żółć połączona z ochrą lub sieną no nie dawała mi takiego satysfakcjonującego efektu. Ciężko tutaj o uzyskanie realistycznych efektów, trudno jest manewrować kolorem i tutaj mam na myśli o kolor skóry. Moim zdaniem kredki Progresso idealnie sprawdzą się natomiast do takich rysunków martwej natury albo pejzaży. Są to kredki przypominające suche pastele, zatem łatwo można łączyć kolory, uzyskiwać takie łagodne przejścia tonalne. Świetnie też sprawdzą się do rysunku nieba. Są miękkie, dobrze napigmentowane, ochra i ciemna żółć bardzo dobrze zresztą pasuje do zachodu słońca. Kredki bardzo są specyficzne, z pewnością też oryginalne. Powierzchnia każdej kredki pokryta jest bezbarwnym lakierem. W dotyku może ona wydawać się taka plastikowa, no ale za to dobrze się temperują. I powtórzę raz jeszcze, że pigmentacja jest tutaj bardzo dobra. Nie trzeba kłaść wiele warstw, by uzyskać intensywny kolor. Lekko fakturowany blok był tutaj strzałem w dziesiątkę. Kredki dobrze rozprowadzały się po powierzchni kartki, doskonale mieszały się ze sobą. Minusem jest to, że nie na każdej powierzchni papieru da się tak przyjemnie rysować. Nie dotyczy to tylko kredek Progresso, ale także innych artystycznych kredek, zatem odpowiedni dobór papieru jest tutaj bardzo ważny i między innymi od papieru zależy efekt końcowy. Zwróćcie uwagę na to, jak dobór różnych narzędzi w rysunku ma znaczenie, ma wpływ na efekt ostateczny, bo jeśli wybierzemy profesjonalne kredki na zwykły na przykład szkolny papier, no to jest ryzyko nieudanego rysunku lub po prostu niekomfortowej pracy. Papier w końcu też ma swoją wytrzymałość. Jeśli kredki mają dobrą pigmentację, doskonale się ze sobą łączą, no ale na przykład tak jak w tym przypadku, właśnie nie ma w zestawie danego koloru, no to ciężko jest uzyskać pożądaną barwę. I tak jak wcześniej wspomniałam, dobrze się temperują, można uzyskać idealny szpic. Natomiast minusem jest to, że podczas pracy mogą się łamać. Oczywiście łamliwość poniekąd zależna jest od nacisku kredki. Progresso mają taką pastelową specyfikę, więc należy się przygotować na łamliwość kredek. W tym przypadku warto zaopatrzyć się w przedłużkę do kredek. Każde kredki są inne, mają swoje charakterystyczne cechy. Tymi kredkami można się bawić, można odkrywać ich mocne strony, podejmując różnych tematów. Pigmentacja i, i takie cechy przypominające pastele mają też swój urok, mają też dużo plusów. Natomiast, tak jak wspomniałam o tych minusach, być może komuś to przeszkadza i się z nimi nie zaprzyjaźni.
Białej kredki używam bardzo często, między innymi do rysunku na brązowym lub czarnym papierze. Bardzo dobrze sprawdzają się też przy blendowaniu kolorów. Wrócimy tutaj do żelopisu Gelly Roll i zwykłego długopisu żelowego. No i ten pierwszy niestety nie dawał mi cokolwiek pisać po powierzchni, na powierzchni kredek. I to nie dotyczy tylko mm, tych warstw kredek Progresso, ale już używam, dawałam szansę im kilka razy i niestety na brązowym czy na przykład czarnym papierze albo jakimkolwiek, ok, ale jeśli chodzi o pisanie na warstwach kredek, no to niestety ten żelopis nie daje rady. No i już tak podsumowując, jeśli ktoś ma jakieś wątpliwości co do kredek Progresso, to na plus z całą pewnością zaliczyć można doskonałą pigmentację. Dzięki temu można uzyskać intensywne, nasycone kolory bez konieczności nakładania wielu warstw. Warto również podkreślić łatwość temperowania kredek. No i dzięki temu możemy rysować szczegóły w rysunku i robić piękne, efektowne przejścia tonalne. No ale niestety są tutaj też pewne ograniczenia. Brak informacji na opakowaniu odnośnie zawartości pudełka może stanowić utrudnienie, szczególnie dla osób początkujących. Poza tym kredki, choć bardzo miękkie i przyjemne w użyciu, to mogą okazać się łamliwe, szczególnie przy dużym nacisku.
I to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Daj znać w komentarzu, czy kiedykolwiek używałeś bądź używałaś kredek od Koh-i-noor Progresso, jak Ci się nimi pracuje, czy je polecasz, komu je polecasz. Będziemy bardzo wdzięczni za Twoją opinię. Mile widziana subskrypcja i łapka w górę. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Pa!